Cześć, witam Was w kolejnym moim filmie. Tym razem znowu nasza belka, ta sama, którą pokazywałem we wcześniejszych filmach, gdzie uczyliśmy się metody Klepsza, Castigliano czy metody obciążeń wtórnych. Tym razem policzymy ugięcie punktu A kolejną z możliwych metod, alternatywną do poprzednich. Tym razem będzie to metoda, która wykorzystuje, prawda, zasadę prac wirtualnych oraz wykorzystuje całkowanie za pomocą wzoru Wereszczagina. Całkowanie graficzne oczywiście. I teraz tak, jak ta metoda działa? Pierwsze, co musimy zrobić, to musimy sobie policzyć tak zwany stan P. To jest tak zwany stan od obciążeń rzeczywistych. Co to oznacza? Oznacza to nic więcej niż tyle, że musimy narysować wykres momentów gnących dla rzeczywistych obciążeń, które występują na belce. No więc zróbmy to. Ta metoda, o której teraz mówię, metoda wykorzystująca zasadę prac wirtualnych oraz całkowanie graficzne przy użyciu wzoru Wereszczagina, jest bardzo ważna, ponieważ ona jest takim jakby wstępem przygotowującym Was do metody sił, która jest no jedną z głównych metod służących do wyznaczania reakcji wykresów sił wewnętrznych w układach statycznie niewyznaczalnych. Także warto taką metodę umieć naprawdę, bo ona pomaga później płynnie przejść do metody sił. Ok, więc ja zaczynam od narysowania wykresu sił wewnętrznych. Mam tutaj oś naszego wykresu. O, umieszczę precyzyjnie pod belką. Dwa przedziały oczywiście mamy. Tutaj jeden. Tak. Punkty charakterystyczne A. Tu jeszcze gdzie moment nazwę sobie punkt B. Narysuję również włókna spodnie. I podobnie jak wcześniej narysuję wykres momentów gnących. W punkcie A mamy 0, ponieważ nie ma tutaj żadnego momentu skupionego, więc rysuję sobie, zaczynam sobie od wartości równej 0. Liczę moment w punkcie B po lewej stronie. Dziesiątka powoduje wygięcie belki w dół, więc ściska włókna spodnie, więc będzie minus 10 razy 4, czyli minus 40 i to jest wartość momentu w punkcie B. Rysuję po stronie ujemnej. Pamiętamy, zwrot osi momentów zawsze od belki w stronę włókien spodnich. Zwrot wartości dodatnich oczywiście. I tu będziemy mieli wartość równą 40 kN. Później mamy moment skupiony 4, który powoduje tym razem wygięcie belki do góry, czyli rozciąga włókna spodnie, a więc będzie to moment dodatni, więc do minus 40 dodamy 4 i będziemy mieli minus 36. I teraz policzymy sobie moment w punkcie C po lewej stronie. Umyślnie robię to w taki sposób, żebyśmy nie musieli wyznaczać wartości reakcji podporowych. To przyspieszy znacząco rozwiązanie tego zadania. Liczę moment w punkcie C po lewej stronie, więc będzie tak, minus 10 razy długość, czyli 6, minus, ponieważ włókna spodnie są ściskane, belka się wygina w dół i plus 4, czyli będziemy mieli minus 60, plus 4 to będzie minus 56. Więc tutaj mamy wartość 56 po stronie wartości ujemnych. Rysuję sobie znowu funkcję liniową i mamy w ten sposób wykres gotowy, wykres momentów. I ten wykres ja sobie nazwę jako M od stanu P, gdzie jednostką tego wykresu jest kilonewtonometr, prawda? Czyli stan P mamy załatwiony. Ok, czyli stan P, czyli jeszcze raz powtarzam, jest to wykres momentów gnących od rzeczywistych obciążeń, które panują na naszej belce. Co zrobię teraz? Teraz policzę kolejny wykres, tym razem od stanu, który sobie nazwę x1 równy 1, a P równe 0. Co to oznacza? To oznacza, że przede wszystkim P równe 0, czyli wyrzucam wszystkie obciążenia z mojej belki rzeczywistej. Czyli wszystkie obciążenia rzeczywiste wyrzucam. No to ja sobie to skopiuję, wkleję, prawda? I pozbędę się wszystkich obciążeń na mojej belce. Już to sobie zrobię. Czyli tak, dziesiątkę wyrzucamy, czwórkę również wyrzucamy, prawda? Proszę, cyk. Czyli obciążenia z belki zniknęły. No to skoro zniknęły obciążenia, to punkt B też już jest tak jakby niepotrzebny. Mamy zatem belkę bez obciążeń, czyli wyzerowaliśmy wszystkie obciążenia rzeczywiste. Tak jak mówię, ile by tu nie było obciążeń, jeżeli byłoby obciążenie ciągłe, każdy rodzaj obciążenia wyrzucamy, mówiąc kolokwialnie, z belki. I teraz tak, stan x1 równa 1, co to oznacza? My chcemy policzyć, no bo zadaniem jest policzyć ugięcie punktu A, czyli przemieszczenie pionowe punktu A. Skoro chcemy policzyć przemieszczenie pionowe, to na kierunku pionowym w punkcie A my musimy przyłożyć siłę jednostkową, wirtualną siłę jednostkową, ponieważ tej siły de facto nie ma, o wartości równej 1. Dlatego przykładam tu siłę x1 równą 1. I teraz tak, co robię teraz? Rysuję wykres momentów gnących dla takiej belki obciążonej siłą jednostkową, prawda? O wartości 1.
Znowu rysuję sobie oś. Oczywiście znowu zwrot wartości dodatnie w kierunku włókien spodnich. To bardzo ważne. Tak. No i wykres momentów gnących. W punkcie A oczywiście 0, bo nie ma żadnego momentu skupionego. I w punkcie C po lewej stronie to będzie 1 razy 6 razy odległość równa 6. Belka pod wpływem tej siły się wygnie w dół, więc włókna się ścisną, zatem znak ujemny, więc będziemy mieli minus 1 razy 6, czyli po prostu minus 6. Rysuję. Tak, tak i tak. Zwróćcie uwagę, że ja nie rysuję, znaczy absolutnie nie zaznaczam znaków na wykresie momentów. I polecam też Wam tego nie robić, ponieważ w wielu sytuacjach, które będziemy później rozważać, będzie to bardzo mylące. Wykres momentów nie ma znaku, on ma tylko właściwą stronę, czyli jest po górnej stronie, po dolnej, po lewej, po prawej, czyli po jednej ze stron belki, generalnie po stronie rozciąganej, prawda? I teraz tak, tutaj mamy 0, tu mamy 6. I to jest nasz moment, nasz wykres momentów, nazwę go sobie mx1, gdzie jednostką jest co? Zobaczcie, siła jednostkowa, ona jednostki nie miała, ona była bezwymiarowa, więc skoro mnożyłem siłę jednostkową razy 6 metrów, no to siła bez wymiaru razy 6 metrów daje nam jednostkę metr. Czyli taka dziwna jednostka jak dla wykresu momentów, no ale jest to wykres tak naprawdę od siły wirtualnej, więc jednostką tego wykresu jest metr. Tu kilonewtonometr standardowo, tutaj metr. I mamy, zobaczcie, mamy już dwa stany niezbędne do policzenia przemieszczenia narysowane. Mamy stan P, czyli od obciążeń rzeczywistych, oraz stan x1 równy 1, czyli od siły wirtualnej, która została przyłożona gdzie? Na kierunku tego przemieszczenia w tym punkcie, które chcemy zbadać. Oczywiście, gdybyśmy chcieli policzyć kąt obrotu w tym punkcie A, no to przyłożylibyśmy jednostkowy moment. Gdybyśmy chcieli policzyć przemieszczenie poziome, przyłożylibyśmy siłę jednostkową poziomą. Zapiszmy sobie teraz zatem wzór na wartość naszego przemieszczenia w punkcie A. Zobaczcie. Omega, no bo jak zawsze nazywam sobie to przemieszczenie omega, to się równa. To będzie tak, całka po długości przedziału MP, czyli moment od stanu P, czyli od obciążeń rzeczywistych, pomnożony przez moment od obciążenia wirtualnego, podzielony przez moduł Younga razy moment bezwładności, czyli sztywność. Oczywiście po długości tego, po zmiennej, która jest długością tego przedziału, prawda? I teraz tak, oczywiście to jest to wzór całkowy. My tutaj akurat wykorzystamy sobie całkowanie graficzne Na podstawie wzoru Wereszczagina, prawda? Więc zobaczcie, jak to prosto będziemy sobie mogli zrobić. Otworzę sobie klamrę, pokażę Wam, jak całkować graficznie. To ważna umiejętność, szczególnie mając na uwadze perspektywę metody sił. I teraz tak, będę całkował przez siebie wykres od momentu od stanu P, czyli od obciążeń rzeczywistych, przez wykres od momentu od stanu jednostkowego. Co jest ważne? Ważne jest tak, że dopóki mamy obciążenia, dopóki nie mamy obciążeń ciągłych, prawda, czyli wykres momentów od stanu obciążeń rzeczywistych jest wykresem liniowym, to całkowanie jest przemienne, czyli nieistotne, czy w całkowaniu graficznym pierw będę liczył, pierw będę mnożył, czy będę mnożył przez siebie x1 razy mp, czy mp razy mx1. To nie ma znaczenia, nieważne, które wykresy będą u góry. Ale jeżeli mamy już obciążenia ciągłe i mamy parabolę, czyli wykresami są parabole, no to czyli mówimy tu oczywiście o stanie P, to z paraboli nigdy nie możemy brać rzędnej, czyli wykres od stanu P zawsze musi być u góry tego całkowania. To jeszcze za chwilę o tym przypomnę. Więc teraz narysujmy te wykresy nad i pod sobą, żebyśmy mogli sobie je przecałkować. Ja sobie teraz je, no skopiuję sobie je z powyższych obliczeń. Zobaczcie sobie, co zrobiłem. Wkleiłem teraz tutaj wykres od stanu obciążeń rzeczywistych, prawda? Czyli nasz MP, tu mamy wykres od obciążeń rzeczywistych, nie? Czyli to jest ta część tego naszego wzoru, a pod spodem wkleiłem wykres od stanu MX1, czyli tutaj to jest ta druga część tego wzoru, prawda? I teraz tak, teraz to, co musimy zrobić, to musimy sobie przecałkować te wykresy przez siebie, używając metody Wereszczagina. I teraz patrzcie, jak to zrobić. Tu oczywiście jeszcze sobie oznaczę długości. Tu były 4 metry, tu mieliśmy 2 metry. No i tutaj, co jest ważne, tutaj mam dwa wykresy różnych funkcji. No to jest inna funkcja, a to jest inna funkcja, więc co ja muszę zrobić? Więc ja u dołu mój wykres mx1 też muszę sobie podzielić, więc w tym miejscu go sobie dzielę na dwie części. I tą wartość sobie muszę tutaj wyliczyć, tą rzędną, no to wiadomo, że jeżeli w odległości 6 mamy wartość 6, no to na odległości 4 będzie wartość 4, no bo to na logikę co metr przyrasta nam o 1, prawda? Więc tutaj nie trudno sobie to wyobrazić. 4 metry, a tutaj też 2 metry. I teraz zobaczcie. Pierwsza moja figura to jest trójkąt. I teraz tak. W środku ciężkości trójkąta umieszczam sobie siłę wypadkową. Ja to sobie tak nazywam się jako siła wypadkowa. Ona oczywiście jest równa polu tego trójkąta. I nazwę ją W1. I moje W1 będę mnożył przez Rzędną w trójkącie, który jest pod spodem, w figurze, która jest pod spodem, która znajduje się dokładnie pod tą wypadkową, czyli pod środkiem ciężkości pierwszej figury. I to sobie nazwę jako moje N1. Tutaj będzie N1. I teraz podobnie postąpię z trapezem. Tylko trapez podzielę sobie na figury proste, dla których będę znał położenie środków ciężkości, więc podzielę go oczywiście na prostokąt i na trójkąt. No i wiem, że tutaj w takim razie zostanie mi 56 minus 36, czyli po prostu 20. To samo zrobię zresztą też u dołu. O, proszę. Taka sytuacja. No i teraz kolejne wypadkowe. Tu będzie jakieś tam moje W2 w środku ciężkości prostokąta. W2, oczywiście W2 będziemy mnożyć razy rzędną N2, czyli tutaj całą rzędną, oczywiście też na zielono. To będzie nasze N2. No i tutaj będzie jeszcze W3, czyli w środku ciężkości trójkąta, kolejna wypadkowa. Nazywam sobie W3. No i ona będzie mnożona przez N3, czyli przez rzędną pod środkiem ciężkości tego trójkąta. Znowu to zaznaczam. I to będzie moje N3, N3. Ok, mamy wszystkie zatem wypadkowe, które są równe polom tych figur, prawda? I mamy rzędne pod tymi środkami ciężkości, w których są te wypadkowe zaczepione. Ok, no więc policzmy sobie teraz W1, W2, W3, to ważne, żebyśmy to mieli wyliczone. Więc zapiszmy sobie tak, W1, czyli pole pierwszego trójkąta, 40 kilonewtonometrów razy podstawa, czyli 4 metry. W związku z tym, że to trójkąt razy 1 druga razy 0,5, no wynik to 80 kilonewtonometrów do kwadratu. Idziemy dalej, W2, tym razem prostokąt, więc 36 to jest jego wysokość, prawda, tutaj, razy podstawa, czyli 2 kilonewtonometrów razy 2 metry, czyli mamy 72 kilonewtonometry do kwadratu. Jednostki również są bardzo ważne, pilnujcie ich. Wykres MP w kilonewtonometrach, wykres MX1 w metrach, prawda? No i W3, ostatnia wypadkowa, czyli trójkąt, pole trójkąta. Znowu będzie tak. Mamy 20 kilonewtonometrów, czyli wysokość, Razy podstawa, czyli 2 metry. No i razy 1 druga, bo to pole trójkąta. Wychodzi nam po prostu 20 kilonewtonometrów do kwadratu. I teraz tak, teraz rzędne N1. No N1 z proporcji wynika, że jakbyśmy sobie napisali proporcję 4 do 4, ma się jak N1 do 2 trzecich z 4, no bo wiemy, że ta wypadkowa jest 2 trzecie z tej strony i 1 trzecia z tej strony, czyli tutaj jest 2 trzecie z 4, a tu jest 1 trzecia z 4. To też Wam jeszcze narysuję, żebyście to dobrze, dla tych, którzy jeszcze tego nie widzą, żebyście to widzieli. Czyli tak, lokalizacja wypadkowej to 2 trzecie razy 4 metry, a tu będzie 1 trzecia razy 4 metry, prawda? No więc proporcja 4 do 4 jak N1 do 2 trzecich z 4, co wychodzi, że N1 jest równe po prostu 2 trzecie razy 4 metry, prawda? I teraz tego nie liczę, wrzucę to po prostu później w kalkulator. N2, tutaj sprawa jasna, to po prostu jest 4, czyli ta część, ta wysokość prostokąta, 4 metry, dodać jeszcze ten odcinek, prawda? Bo to będzie suma, zobaczcie, suma tej wysokości i tej wysokości. Ta wysokość to oczywiście jest 4, a ta wysokość to będzie po prostu 1 druga z tej wysokości, czyli tutaj mamy po prostu 2, czyli 1 druga z 2, czyli po prostu 1. Dlaczego? No bo wypadkowa z prostokąta jest w połowie jego długości, nie? Czyli plus 1 metr, czyli 4 plus 1, prawda? I to się razem równa 5 metrów. No, mam nadzieję, że to dla Was jasne, prawda? Że tu mamy jedynkę, tu czwórkę, czwórka, bo to cała wysokość prostokąta, a jedynka, bo jesteśmy w połowie trójkąta. Dobra, i N3 będzie równe znowu 4, no bo ten kawałek tutaj, prawda, czyli 4 metry, plus, no tym razem będzie to 2 trzecie z 2, no bo znowu wypadkowa W3, tu 2 trzecie tylko teraz z 2, tu 1 trzecia teraz z 2, prawda? Czyli plus 2 trzecie razy 2 Metry. Więc mamy rzędne wszystkie wyliczone. No i co? I jedziemy dalej, wyliczamy sobie wszystko po kolei. Tu zrobię gwiazdkę, bo tu już nie mam miejsca i napiszę sobie nasze obliczenia tutaj na samym końcu, prawda? O, tutaj będą nasze obliczenia, czyli to się równa i mamy tak. Oczywiście tutaj zgubiłem jedną rzecz ważną, no bo mamy tutaj EI, prawda, czyli 1 nad sztywność wszędzie, prawda, czyli musimy 1 nad sztywność, dopiero teraz otwieramy ten duży nawias. I teraz mamy tak, 1 nad EI, zapisuję sobie, czyli 1 nad sztywność i w nawiasie mamy tak, W1 razy N1, czyli pierwsza wypadkowa razy pierwsza rzędna. Wynik tego mnożenia będzie dodatni. Dlaczego będzie dodatni? Będzie dodatni, ponieważ wykresy są po tych samych stronach. Gdyby wykresy były po przeciwnych stronach belki, znak byłby ujemny. Dlatego to jest to, co mówiłem, nie rysujemy tu plusów, minusów na wykresie momentów, bo to jest mylące. Zasada jest prosta. Te same strony plus, przeciwne strony minus. Tu wykres jest po tej samej stronie belki, więc plus. Idziemy dalej. Kolejne mnożenie, czyli W2 razy N2. W2 razy N2. Znowu wykresy po tych samych stronach, więc znowu mnożenie jest dodatnie. I idziemy dalej. W3 razy N3. Znowu wykresy po tych samych stronach, po stronie górnej oba, więc mnożenie jest dodatnie. No i to się równa. I podstawiamy sobie teraz wartości liczbowe. 1 nad EI. Oczywiście, gdyby się na belce zmieniała sztywność, no to musielibyśmy podzielić, prawda, że na przykład ta część miałaby sztywność EI, ta 2EI, no to musielibyśmy sobie zrobić dwa nawiasy. Jeden mnożony przez sztywność 1 nad EI, drugi 1 nad 2EI na przykład. To też się może wydarzyć. Ok, no to W1, czyli 80, prawda? 80 kilonewtonometrów do kwadratu razy rzędna N1, czyli razy 2 trzecie i razy 4 metry. Idziemy dalej, W2, czyli 72 kilonewtonometry kwadrat razy N2, czyli 5 metrów po prostu. 5 metrów. Idziemy dalej, plus W3, W3, W3 mamy tutaj 20 kilonewtonometrów do kwadratu. Znowu jednostki są ważne, pamiętajcie o tym. I mnożymy razy N3, czyli razy, nawias sobie otworzę, bo tu mamy dodawanie, więc będzie 4 metry, dodać 2 trzecie razy 2 metry, nawias zamykam okrągły, nawias kwadratowy zamykam. No i wrzucam wszystko sobie w kalkulator. Po wrzuceniu w kalkulator wychodzi mi, że nasz wynik to, zobaczcie, standardowe 680 kNm do potęgi trzeciej przez E I. Czyli zobaczcie, kolejna metoda, wynik identyczny. Czyli już pokazuję Wam jeszcze jedną metodę, jak wyliczyć ugięcie na belce w danym punkcie, prawda? I wyniki za każdym razem są identyczne. Patrzcie, ta metoda to jest bardzo praktyczna metoda. Każda z tych metod jest praktyczna, no bo zobaczcie, nawet będąc inżynierami na budowie, możecie bardzo szybko, bardzo szybko wyznaczyć wartość ugięcia jakiejś belki. Wystarczy, że co, znacie moduł Younga stali na przykład, z której dana belka została wykonana, znacie moment bezwładności przekroju, możecie go wziąć z tablic, jeżeli to jest dwuteownik, teownik, ceownik i tak dalej, jakikolwiek profil walcowany. Dzielicie i wychodzi Wam wartość, konkretna wartość ugięcia w metrach, w milimetrach, czyli patrzcie, jest to praktyczna wiedza inżynierska. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam Was do komentowania pod filmem, do zostawienia swoich komentarzy, pozytywnych, negatywnych, w zależności jakie Wam przychodzą do głowy oraz jeżeli Wam się podobało mój film, no to łapka w górę. Dzięki.